A jak pani wspomina lata młodzieńcze, jak pani miała dwadzieścia lat, jak wtedy było? Co się robiło? Były potańcówki i tak dalej.
No. No były, no na pewno było.
Dobrze pani wspomina tamte lata,
Dobrze, dobrze, wie pan co?
ale dlaczego?
To po prostu na pewno ludzie byli życzliwsi dla siebie.
Czyli otwarci bardziej, tak? Że porozmawiać można było.
Tak, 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 a teraz bardziej znieczulica jest, mi się zdaje.
Jak pani myśli, dlaczego tak się stało, że tak mało osób sobie pomaga, a kiedyś to...
No wszystko goni, wie pan, za, za pieniądzem mi się zdaje, po prostu za lepszym życiem, tak.
Czyli ta gonitwa za pieniądzem. A młodzi powinni gonić za pieniędzmi według pani?
No chyba tak, żeby, żeby lepiej żyli, no nie, ale <laughs> no muszą.
Nie mają wyjścia. Mam tu jeszcze pytanie pozapolityczne. Czy jest pani szczęśliwa? Bo bardziej widzę pani uśmiechnięta, pozytywnie podchodzi do świata.
No to znaczy, no jestem szczęśliwa.
Jest pani szczęśliwa? Ale dlaczego?
No aby tylko nie było gorzej jak jest. To znaczy, że drogo jest, no na pewno.
Ale... A...
Ale wie pan, no to są sytuacje, które są związane z tym. Na pewno ta wojna też jest to,
A czym jest dla pani szczęście? Tak poza już polityką, poza tymi wojnami.
no, to, no to, to znaczy zdrowie najważniejsze.
Rodzina ważna, nie? Pieniądze, zdrowie. Dlaczego zdrowie najważniejsze?
No to znaczy się, jak jest zdrowie, to wie pan, pomoże człowiek i dzieciom, i wnuczkom, no nie. No chcemy pomagać.
Pani dopisuje zdrówko teraz?
To znaczy różnie jest, bo już ten wiek no nie jest taki, że bardzo, no tak sobie, <laughs> tak sobie.
Jak dbać, jak dbać o zdrowie? Jakiś spacer, nie wiem, dieta jakaś może, nie wiem.
Nie, no to znaczy lubię dużo chodzić, lubię chodzić.
I lepiej się pani czuje po takim spacerze dłuższym?
No na pewno, na pewno.
Co w wolnym czasie pani lubi robić? Co, jakie hobby?
No to znaczy się, wie pan, no ja jak coś, to muszę iść tam popilnować trochę dziecka, no nie, no to też no chcę pomagać, no nie, no.
No to też jest zajęcie. A nie wiem, jakaś może działka, jakaś muzyka, jakieś drukowanie, krzyżówki.
No nie, a no to znaczy tak, no muzyka na pewno <laughs> lubię.
I jaką pani lubi, jaki ulubiony artysta? Jaki gatunek?
No to znaczy się, na pewno lubię ten disco polo.
Który taki najbardziej ulubiony z disco polo?
No różne piosenki lubię.
Ale disco polo, tak?
No, proszę, no taka prawda.
A, a jeszcze jest yy, coś, czego pani żałuje w życiu, jest coś takiego, aby pani mogła cofnąć czas?
No to znaczy się, nie, <laughs> już się tego nie cofnie, wie pan.
Jakieś decyzje, jakieś...
No.
A gdzie pani pracowała? W jakiej branży?
A to w szkolnictwie. <laughs>
I lubiła pani tę pracę?
To znaczy lubiłam, lubiłam, mile wspominam kontakt z ludźmi, no i pracę swoją lubiłam.
Tak? Ale dlaczego? Kontakt z ludźmi, czy...
No, ale wie pan co, jakbym wtedy nie było zamrożone pensje, to dzisiaj bym miała emeryturę na pewno dużo większą. A było zamrożone za pięć lat, wie pan, nie można było w ogóle nawet jednej złotówki, <laughs> żeby było więcej.
Czy, czy wtedy były zamrożone były?
No także dzisiaj, no dzisiaj tak,
No to co zrobić? A jeszcze takie pytanie ostatnie, jakimi zasadami kierować się w życiu? Aby pani mogła tak młodszym, no czy innym ludziom pomóc? Mam tu jeszcze pytanie pozapolityczne, czy jest pani szczęśliwa? Bo bardziej widzę pani uśmiechnięta, pozytywnie podchodzi do świata.
no to znaczy, no jestem szczęśliwa.
Jest pani szczęśliwa? Ale dlaczego?
No aby tylko nie było gorzej jak jest. To znaczy, że drogo jest, no na pewno.
Ale... A...
Ale wie pan, no to są sytuacje, które są związane z tym. Na pewno ta wojna też jest to,
A czym jest dla pani szczęście? Tak poza już polityką, poza tymi wojnami.
no, to, no to, to znaczy zdrowie najważniejsze.
Rodzina ważna, nie? Pieniądze, zdrowie. Dlaczego?